Mój stary to niestety trudny przypadek. Nie odnalazł się w kapitalistycznej rzeczywistości, choć trwa ona już ponad trzydzieści lat.
Pocięty ziemniak piętnaście złotych.
Zawsze czuł się niedoszanowany i wierzył każdej partii politycznej, która obiecywała to zmienić. Niestety, choć niby jest koniunkturalistą, to jakoś nigdy nie potrafił przewidzieć koniunktury. I jak głosował na prawicę, to wygrywała lewica i odwrotnie.
Ja to wezmę, jestem z komitetu wyborczego tutaj i się tym zajmę.
Na pewno?
Tak, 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 niech pani sobie odpocznie.
Dziękuję.
No i wśród lokalnych polityków poszła w końcu fama, że przynosi pecha. I choć był chętny do udzielania się, to żaden go nie chciał.
Dzięki za pomoc, ale ulotki rozdają hostessy.
Niemrawe jakieś są, naprawdę. Widać, że opłacone.
Dają radę. Oddaj pan te ulotki.
Nie, nie.
Przestań. pięćset gotówką daję za ulotki.
Jak pan śmie w ogóle, naprawdę. Niby ideowiec, ale... sześćset pięćdziesiąt.